Zadzwonił do mnie deweloper, no i napisał mi maila, że będzie to kosztowało od dwóch do pięciu tysięcy, więc też jest, był bardzo duży rozstrzał, no bo wiecie, idzie, idziecie na, do notariusza i nie wiem, czy zapłacę dwa tysiące, trzy, cztery czy pięć i oczywiście zapłaciłem cztery tysiące siedemset.
<laughs> Bardzo duży.
I dodatkowo musiałem jeszcze zapłacić y, dopłatę za mieszkanie, bo się okazało, okazało, że nasze mieszkanie jest no, jakiś ułamek większe niż było, więc oni sobie to policzyli, że to jest dopłata po prostu osiemset złotych. Więc musiałem to, to dopłacić, więc łącznie na tej jednej wizycie musiałem zapłacić cztery tysiące siedemset i te osiemset złotych, czyli pięć i pół tysiąca, gdzie wcześniej dostałem informację, że to będzie od dwóch do pięciu. Więc tu pamiętam, że byłem mocno wkurzony, <laughs> no bo nie spodziewałem się, że będę musiał wydać te pięć i pół tysiąca złotych.
No.
Raczej gdzieś tam jak pytałem znajomych czy rodzinę i mówili o tym w jakichś swoich wcześniejszych doświadczeniach właśnie u notariusza z przeniesieniem aktu własności o, o podobnym metrażu, bo myślałem, że to się od metrażu liczy. To było to w okolicach trzech tysięcy, a, a, a my zapłaciliśmy tyle. Nie wiem do dzisiaj czemu tyle. No ale tak to, <laughs> tak to wyglądało, tyle sobie policzyli.
Tyle policzyli.
Później mamy kolejny wydatek, tutaj mamy L E D prysznicowy, czyli tam gdzie mamy w tej wnęce pod prysznicem L E D-a, to jest dwieście siedemdziesiąt złotych.
Mhm.
Biurko sześćset złotych, listwy przypodłogowe, tutaj
Tu jestem zaskoczona, bo listwy są bardzo drogie.
tak, my w ogóle byliśmy w różnych sklepach, dostawaliśmy ofertę na listwy od dwóch do czterech tysięcy złotych. Z